Cześć, to Zwierzakowa Zosia. Dzisiaj będzie LPS Tuber Tag. Zostałam do niego nominowana przez Tori Neko. Dlaczego postanowiłaś zostać LPS Tuberką? Oglądałam inne LPS Tuberki, spodobało mi się to, co robią i ja też tak chciałam. Co oznacza twoja nazwa? Że jestem Zosią <coughs> lubiącą zwierzaki. Czy masz jakieś media społecznościowe związane z LPS? Mam Instagrama i YouTube'a. Mam też TikToka, ale on jest tak średnio związany z LPS. Ile masz LPS? 39. Jaki LPS jest maskotką twojego kanału? Ten pudelek, czyli Sherry. I jeszcze ta spanielka, czyli Mia. Jakiej kamery i programu używasz? Używam telefonu i programu Movie Editor. Czy masz jakieś idolki na LPS Tubie? Moją idolką jest Tori Neko. Jakiej muzyki zazwyczaj używasz w swoich filmach? Nie używam muzyki. Nie pokażę kulisów nagrywania moich filmów. Jakie dasz rady początkującym LPS tuberkom? Wolałabym nie dawać rad, bo sama jestem początkująca. Jak myślisz, ile subskrypcji zdobędziesz w ciągu miesiąca? Nie wiem. Jakie LPS tuberki mają następne nagrać ten tag? Każdy, kto chce, może nagrać ten tag. To na tyle. Jeśli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.